Nazywam się Jan Słoniewicz i jestem trenerem personalnym. Uważam, że w każdym wieku masz prawo czuć się dobrze i mieć takie ciało, z którego będziesz dumna. Chciałbym opowiedzieć Ci o pięciu najczęstszych błędach, jakie zdarzają się osobom, które odchudzają się po czterdziestce. Pierwszy, najważniejszy błąd to jest brak ćwiczeń. Ćwiczenia mają istotny wpływ na poprawę Twojego nastroju. Pomagają Ci zredukować codzienny stres, podnieść swoją samoocenę oraz zadbać o zdrowie mentalne. Dzięki ćwiczeniom będziesz miała energię do odchudzania się, będziesz miała energię do pilnowania diety, a także do dbania o samą siebie. Drugim najczęstszym błędem jest to, że kobiety po czterdziestce unikają treningu siłowego. Często boicie się, że taki trening sprawi, że będziecie miały za dużo mięśni, że będziecie wyglądały jak mężczyźni. W rzeczywistości ćwiczenia siłowe są waszym sprzymierzeńcem. Po czterdziestce zaczyna, zaczyna intensyfikować się proces zwany sarkopenią. Jest to zanik masy mięśniowej. Ten zanik masy mięśniowej może być odpowiedzialny między innymi za to, że na przykład bolą cię plecy w pracy, za to, że nie masz siły, za to, że czujesz się taka rozlana. Ale nie tylko to. Istnienie masy mięśniowej zwiększa twoją podstawową przemianę materii. Dzięki temu możesz spalać więcej kalorii w ciągu dnia, przez co możesz też więcej zjeść. Dlatego zadbanie o utrzymanie masy mięśniowej, szczególnie po czterdziestym roku życia, jest szalenie ważne. Więc jeżeli już ćwiczysz, to nie rób tylko i wyłącznie cardio, ale zadbaj też o uwzględnienie w swoim planie treningowym ćwiczeń siłowych, które pozwolą zachować Ci masę mięśniową, a tym samym zdrowie. Kolejny błąd dotyczy słuchania zbyt wielu osób naraz. Telewizja śniadaniowa, popularne magazyny, internet, koleżanki w pracy. Wszystkie te źródła mają odmienną teorię na temat tego, co jest dla Ciebie najlepsze, jeśli chcesz schudnąć. Słuchając ciągle sprzecznych informacji, zaczynasz gubić się w ich gąszczu i wybierasz te, które są dla Ciebie najwygodniejsze, ale najwygodniejsze wcale nie znaczy najskuteczniejsze. Natomiast liczne mity powielane przez ludzi i przez media powodują, że po prostu w którymś momencie nie wiesz już sama, jaką dietę zastosować, jaki trening będzie dla Ciebie najlepszy. I oczywiście nie musisz tego wiedzieć. Natomiast dlatego zawsze polecam, żeby skonsultować swój proces odchudzania i swoją przemianę ze specjalistą, który będzie umiał dobrać odpowiednią dietę i odpowiedni plan treningowy do Twoich potrzeb. Pamiętaj, że każda osoba jest inna. I szczególnie po czterdziestce, kiedy zaczynasz mierzyć się z takimi zjawiskami jak na przykład menopauza lub okres przed menopauzą, należy dobrać taki trening i takie odżywianie, które dla Ciebie indywidualnie będzie najkorzystniejsze. Dlatego w większości to, co słyszysz w radiu, w mediach, to, o czym czytasz w internecie, to są pewne ogólne informacje, które prędzej spowodują u Ciebie to, że Nie będziesz po prostu wiedziała, co wybrać, nie będziesz wiedziała, z czego skorzystać, niż to, że rzeczywiście wyłuskasz te informacje, które dla Ciebie będą przydatne. Błąd czwarty to uleganie różnego rodzaju magicznym pigułkom na odchudzanie, dietom, na przykład dieta detoks, diety sokowe, diety tysiąc kalorii, uleganie różnego rodzaju kosztownym zabiegom, które potencjalnie mają sprawić, że schudniesz. Powiedz mi, ile razy już testowałaś te magiczne suplementy na odchudzanie? Ile razy próbowałaś już diety tysiąc kalorii, diety dziewięćset kalorii? Być może na początku były jakieś efekty, ale zgodzisz się ze mną, że taka dieta jest niemożliwa do utrzymania przez większość życia. Jedyne, co możecie spotkać po zastosowaniu jakiejś takiej metody, ekstremalnej metody, to po prostu efekt jojo, powrót straconych kilogramów, później brak motywacji, brak chęci do tego, żeby rozpocząć odchudzanie na nowo. Dlaczego wybierasz pigułki i suplementy na odchudzanie? Bo wierzysz, że coś będzie w stanie schudnąć za ciebie. Bo wolisz wydać pieniądze, i to często niemałe, niż sama włożyć wysiłek w to, żeby rozpocząć zdrową przemianę, która może będzie trwać dłużej, ale będzie skuteczna i pozwoli zachować ci zdrowie. Podobnie z zabiegami wyszczuplającymi w gabinetach kosmetologicznych. Czy znasz kogoś, kto korzystał z tego typu zabiegów i rzeczywiście schudł? Schudł trwale, bez diety, bez treningu i bez jakiegoś poświęcenia? Zamiast szukać dróg na skróty, które w większości przypadków są nieskuteczne, podejmij wysiłek w kierunku regularnych ćwiczeń i zdrowego odżywiania. Pomyśl, gdzie byłabyś dzisiaj, gdybyś przez ostatnie kilka miesięcy rzeczywiście regularnie ćwiczyła i po prostu uważała na to, co jesz. Ostatni, najczęściej popełniany błąd wiąże się z poprzednim błędem. Oczekiwanie bardzo szybkich efektów. Szybkich efektów swojego zmiany stylu życia możesz oczekiwać w dwudziestym roku życia, ale na pewno nie po czterdziestce. Po czterdziestce odchudzanie to jest proces. Proces, na który składają się regularne ćwiczenia, minimum trzy razy w tygodniu, uwzględnienie ćwiczeń siłowych, zdrowe odżywianie. I nie mam tu na myśli diety, przez którą, którą możesz przytrzymać przez kilka tygodni, a później już nie dajesz rady, tylko takie zdrowe odżywianie, które po prostu może stać się twoim stylem życia. Dlatego swoje odchudzanie trzeba zaplanować. Na początku musisz poznać swoje ciało, yy, musisz dowiedzieć się, w jaki sposób ćwiczyć, jakie ćwiczenia są dla ciebie najlepsze, jaka dieta jest dla ciebie najlepsza, a później dopiero krok za kroczkiem realizować sumiennie te kroki i zobaczysz, że w perspektywie czasu nie tylko poprawi się twoje zdrowie, samopoczucie, ale zmieni się też twoja sylwetka.
Z doświadczenia klientek, które do mnie trafiają, wiem, że odchudzanie po czterdziestce nie jest proste. Na pewno w Twojej głowie jest wiele pytań. Jak ćwiczyć? Jak zacząć ćwiczyć bezpiecznie? Jakie ćwiczenia są dla mnie najlepsze? Jak zacząć jeść? Są to podstawowe pytania, bez których trudno będzie Ci postawić kolejny krok w kierunku szczuplejszej, ładniejszej sylwetki. Dlatego już niebawem odpalam projekt, w którym przez sześćdziesiąt dni dwanaście kobiet będzie ćwiczyć regularnie trzy razy w tygodniu i odżywiać się pod okiem wykwalifikowanego dietetyka. Celem tego programu jest to, żeby w okresie sześćdziesięciu dni wyrobić poprawne nawyki żywieniowe i treningowe oraz schudnąć i wyszczuplić swoją sylwetkę. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na temat programu, który szykuję, sześćdziesiąt dni do szczupłej sylwetki, nauczyć się zdrowo odżywiać, nauczyć się właściwie ćwiczyć, to przejdź do grupy Wyzwanie sześćdziesięciu dni. Link do grupy umieszczę w poście lub w komentarzu z tym filmem i tam dowiesz się więcej szczegółów na temat wyzwania, który organizuję. Pozdrawiam i do zobaczenia na grupie.